Że chce mi ktoś wyjaśnić, jakim cudem oni w ogóle zajęli ten teren? Skoro do mnie walili. E, planujesz tam wracać?
Nie. To do, do, dobrze ci idzie.
To planuj.
Nie, ja muszę się rozbudować najpierw. No to nie jest tak łatwo. Nie no, żartuję sobie.
Cycki se rozbuduj.
Mózgi se naprawcie.
Nie, dobra, to cycki se usmaż. O, jeszcze mnie tu kurde strzelają do mnie. Dobra, cofcie.
Dobra, ja już tam lecę na nich.
Łucznicy rów dupę. Cię... Rów dupę ciesie. O. Arriva, motherfucker. O nie. Ja wam dam kurwa i sterlingów. Dobra.
Prosto mi pod koła się wjebali.
Uważaj, uważaj na ten, na wieżę.
Okej.
Dezintegracja mile widziana. Aha, dobra, wieża wali w wieżę.
Okej. Okay. Dokładnie, tak, taki miałem plan.
O, rozwaliła wieżę.
Żeby się ode, od nas odpiórkował.
Kasuję ich.
Zauważyłem, że coś bardzo lubią w wieżę inwestować. Pałac Sterlingów, wiesz co robić.
Nie podoba. No, a ciebie to dziwi? Spam wieżami, kurwa.
Pałac Sterling.
Dobra, skasuję te wieże, bo mi dzisiaj zagrowali na łuczników. No.
Dobra. Nie wiem, gdzie się... W dupie się pobilduj. Dobra.
Nie leżysz to, kurde, no trup, trupem leżysz, to, to leż. A nie. No.
Ile można niszczyć pałac Haradrimów?
A, Haradrimów. Pięć minut. A jeszcze Gothmog.
Dobra, to oni już, oni już z południa mogą chyba spierdalać.
Tylko Gothmog jeszcze, kurde, się tutaj cwaniaczek.
Eee.
Na, nie, na niego trzeba uważać jednak, bo to jednak twardy gość. A tutaj kogo wysłałeś?
Mam, mam, na, mam na niego coś specjalnego.
Niby kogo?
<laughs> Pewnego człowieka, który bardzo lubi zwierzęta hodowlane, a w szczególności chomiki.
Aha.
Albo Gandalfa, jeden z tych dwóch.
No zaraz zobaczymy. A, bo Gandalf nie lubi chomików.
Tak. Nie wiem, nie pytałem go.
To Gandalfa czy... Aha.
E, Tanaka.
Wiesz, co to oznacza?
Rozpierdol.
To jest ten moment, że... To jest ten moment, kiedy armie Mordoru poznają potęgę siedmiu mrocznych bóstw rozpierdolu!
No. For...
<coughs> Dobrze, że nie nazwałeś go Nekomarą, bo by się udusił.
Tanaka... For Tanaka Empire.
Dobrze, że go nie nazwałeś, kurde, Nidaj, bo on się udusił.
Czemu byś się udusił?
Bym go musiał dubbingować.
A no w sumie. Ale Tanaka też chyba właśnie był dosyć wymagający.
Ale Gidaj był, ale Gidaj szedł mi, był, był gorszy. A, przywołanie stada, dobra. Co, my, co robi to, czy... Co to w ogóle daje tak w ogóle? Masz to na starcie, to może sobie zobaczymy, jak to działa.
Nie mam. To, to dopiero na dziewiątym poziomie. Niestety.
Kurwa. Nie pasuje w ogóle, Gana powinien to mieć na starcie.
No ale nie, nie dało się.
Buildera. Nie, mocny jest skurczybyk.
A, ma, magi...
Gothmog. Czekaj, pojedynek, dawaj go. Tryb w kurwie.
Pierdalaj.
Tryb w kurwo złapał, dawaj, lej go, lej go, lej go, lej go! Nie do niego. Nie, dobra. E, obrywasz.
Wiem.
Pierdalać. Pierdalaj.
Dobra, dobra. Masz coś, żeby go ustrzelić?
E, no łuczników.
On mnie dogoni. Ała.
Ujebany! Dobra, muszę go...
Dobra, spoko, niedługo forteca powstanie, to go sobie wskrzeszę, nie? To może uda mi się na tej mapie go wyekspić.
A, to mam czekać.
Ta, zaczekaj chwilę.
No dobra, tego tam kurde będę molestował.
Fuck, trzy kafle. Ta, bierz go, on jest poluzowany.
Co jest, kurwa?
Co?
Jaki co to mi ich rozjebał?
Jakim cudem jest taki opecki, jak on przez większość filmu po prostu jeździł sobie na wargu i wyjebany, nie?
No właśnie. Kurwa.
Co to ma znaczyć? Co to za obyczaje?
Teraz na niego wyślę Nordorów i się kurwa skończy rozgryweczka. Nie, dobra, nie wyślę Nordorów, bo muszę sobie ich teraz...
Dobra, odczepił się.
Wolę ich odzyskać, bo, bo ten...
Ale znowu... W... No...
Three sources, kurwa. Chuj wam w dupę naj. Po lekcjach macie wpierdziel.
Wpierdziel, wpierdol epicki. Stary prasłowiański wpierdol.
Gdzie ty się kurwa budujesz?
Gdzie popadnie? Mam trzech builderów.
Wiesz co? Będzie fajnie, jak będziemy grać siłami zła w sumie, bo, bo będzie, postawimy się gdzieś koło ru, to będziemy to mieć na starcie praktycznie, nie?
Wiesz co? Co stoi na przeszkodzie, żeby się tak pobudować, żeby się tam ustawić siłami dobra?
Nie pasuje to geograficznie.
Tak, bo Isengard w Ereborze bardzo pasuje <laughs> geograficznie. Od kiedy to my się takimi rzeczami przejmujemy?
Od wczoraj.
I chuj.
A, atakują mnie. A chyba to trochę jeszcze posiedzimy jednak.
E, podeślesz mi tysiaczka?
Nie mam.
Aha. To nie...
Co, na Gundama?
No, dokładnie.
A nie Gundam.
Nie no, Tanaka no to musi być, nie?
Nie stać go na dobrego weterynarza? Żeby się wyleczył.
To bym...
Gundam jest kurwa, tak lubi zwierzęta, że on chodzi do weterynarza, a nie do lekarzy.
No a weterynarz kosztuje trzy kafle.
Chyba w jenach.
Nie no, co ty, w dolarach.
To historia normalnie. A dobra, rozwalam mi to drzewko. A ja je zniszczę, a ja je zniszczę pierwszy i, i, i o. Haha.
Chuj wam w dupę i na imię.
No. I już się nie będzie liczyć do, do, do statystyk.
Dobra, pięć, pięć kafli jeszcze.
Do cze... Jakie pięć kafli?
Yy, stów, przepraszam. No Boże, czepiasz się.
Weź kurwa nie.
Jedno zero różnicy już, już wrzawa.
Kiedyś ci to dziewczyna powie.
Cicho bądź.
Nie no, żartuję. I będziesz mieć dziewczynę.
Mam coś powiedzieć na ten temat?
Tak.
To nie powiem.
No. Aha, bo oni już nie mają tych zajebiaszczych strzał. Powtarzajcie za mną. Zajebiaszcze strzały.
<laughs> Co to było?
Się trochę rozro, rozro, rozrośli. Nie powiem. A ja...
Gdzie ty się kurwa budujesz?
No w piździe już po prostu.
A wiesz co, chuj, chuj nie z patatajciem, biorę, buduję się gdzie chcę.
No, a jak inaczej? Dobra, postawię jakieś koszary w końcu.
Nie boję się, gdzie buduję, mam trzech builderów, poradzę sobie.
<laughs> Boże, ja pamiętam jak, jak jeździłem jeszcze na te kolonie za dzieciaka, no to po prostu my tego typu pioseneczki, no to przerabiliśmy.
Dla ciebie to była kolonia, dla mnie obóz.
No jak zwał, tak zwał. Kolonia górnicza. <laughs> Jak na obóz jedziemy. Pok- Dobra, Gothmog już nie żyje definitywnie na stówę.
Ej, mam pomysł. Załóżmy firmę taką robiącą... Hmm, jak to nazwać?
Software?
Nie.
Czy filmiki na YouTubie?
Wycieczki w sensie. Nie no, wycieczki w sensie.
To, biuro, to się nazywa biuro podróży.
No, ale znaczy biuro podróży. Nie wiem, czy to tak można tak nazwać, ale... No takie atrakcje turystyczne, co nie? Że bierzemy, że bierzemy jakąś grupę gości, yy, zabieramy ich do Doliny Górniczej, co nie?
No.
Wiesz, tak, wiesz, taki temat, że Dolina Górnicza, tego Gothic, nie? Zabieramy ich do Doliny gór, Górniczej, co nie? Zamykamy za taką barierą i każemy mordować siebie nawzajem, że, jeśli chcą stąd wyjść. A nie, czekaj, nie ta gra.
Do, dobry pomysł. Plus jeden, byczku.
Chociaż sobie... Znaczy nie ta, nie ta gra, ale sobie też może być. Mi się gry trochę przemieszały, ale też spoko chyba pomysł, nie?
Nie, obawiam się, że ten pomysł wygeneruje dużo rozpaczy, więc może nie.
A to nie o to chodzi?
Mo- możemy mieć problem z reklamacjami potem. A, aha.
Przepraszam, kto niby będzie reklamację składać?
Nie wiem, ktoś się zawsze znajdzie.
Wiesz, znaczy nie no, pewnie ktoś złoży, jak przeżyje. Nie?
Obawiam się, że Drakonie, że w twoim modelu biznesowym jest pewna luka.
Luka Modric. Co kur... Niby jaka? Wszystko się zgadza.
No, zaufaj im po prostu. To nie wyjdzie.
Że to jebnie. Dobra, idę tam do ciebie, bo... Builder.
Nie!
Kurwa go.
Gothmog! Gothmog!
Spokojnie jest, bez... A dobra, wiesz co, chyba tam podpadł. Dobra, już tam idę do ciebie. Strzelajcie, co? O kurwa, zostaw kurwa. Dobra, agruj go, agruj.
A co, on wtedy ma mniejszą wytrzymałość jakoś?
Ale po prostu w niego napierdalam, bo...
Ale poleciał.
Ale urwał. Nie, ale co ci nie pasuje w tym modelu biznesowym, przepraszam. No, nikt się nie będzie... Żadnych reklamacji, super, super zabawa dla mnie, przynajmniej dla nas.
A nie wziąłeś pod uwagę, że ci ludzie mogą mieć rodziny i oni mogą składać reklamacje?
Aha. No to niech się, no to daj im się bony do ten.
No.
No to daj im się bony te, do wykorzystania w naszym biurze podróży.
Do McDonald'sa.
Nie no, w naszym biurze podróży. Tylko może nie do Gildii Górniczej, a gdzieś indziej. Może na jakąś rajską wyspę czy gdzieś.
Ty, ty, od kiedy to namiot Haradrimów rekrutuje korsarzy z Umbaru?
Od teraz! To w ogóle jest tawerna?
Pierdalać.
Czy Mordor w ogóle jeszcze ma tawernę, czy się nie zrezygnowali w ogóle?
Nie mam pojęcia.
Dobra. Lumos Maxima! Pierdolnie i nie ma. Chyba najdłu- mam wrażenie, że to będzie najdłuższa bitwa w tym, tej serii. Chyba.
Spalić ich, kurde.
Ty to uważaj, bo to, bo tu zielone jest.
A tam, a tam. Ja się nie przejmuję tak jak te pedalskie elfy tym.
Jasne. A potem nie będzie czym oddychać. Dziękuję. W sumie mogłem swojego bohatera nazwać wpierdoli.
Ty wpierdolin. To no może następny sezon tak, takiego stworzysz.
Nie no, bo, nie no, bo w sumie już ten mój ma niezły wpier... Wywołuje ci czarni orkowie, ja ich nie cierpię.
No to go przechrzci po prostu.
Czemu oni brody mają? I włosy? Są orkowie.
Nie mam pojęcia.
Jakim cudem, jakim cudem w... oni się rodzą z błota? Przecież keratyna nie rośnie, nie rodzi się, to jest białko. Jakim cudem to się może brać z błota?
Tanaka ogarnął.
No.
Wiesz co zrobiłem?
Koniki przyzwał.
Wiesz co zrobiłem? Rzuciłem kulą ognia na rozpierdoloną jamę, ale powiem ci, że ta kula ognia na budynki jest teraz naprawdę zabójcza, nie licząc tych wież. Wieże...
Dobra, najważniejsze, dobra, najważniejsze teraz będzie. Widzisz to?
Czekaj, zaraz zobaczę.
Yy, a w sumie dobra.
Gdzie?
Minas Tirith tam jeszcze zostało.
A, Minas Tirith. No to co, wjeżdżamy i...
A ja mam auty.
A, no to zajebiście.
Aha, to zapis, dobra. Szczerze powiedziawszy, to myślałem, że ta sesja potrwa krócej trochę, ale dobra, nie, nie jest źle.
Wszystkie... Nie no, dwie godziny stąd wyłuskamy na luzie, a może półtorej godziny.
Nie jest półtorej. Już jest półtorej.
No. Ja chyba zrezygnuję z tytułów odcinka, bo mi zabraknie znaków na tytuł. Już to widzę po prostu. Dobra, richtig.
Ramaja. Uhuhu, Ramaja. A dobra, nie w gobliny rzucają. A dobra, budujemy się.
To co, mogę wjeżdżać?
Budum, budum, bud. Czekaj. Pobuduję się tylko i zaraz już tam do ciebie lecę. Znaczy jak się przepchniesz, to spoko. No i dobra, idziemy.
A, tylko Eomera na konia muszę posadzić.
<laughs>
Jak zwykle. Eowinko, gdzie jesteś? Ty też. Ty!
No dobra, wezmę sobie położę.
E, ciekawostka. Eowina dopiero od trzeciego poziomu może być na koniu.
Ciekawe.
Nie, generalnie Eowina jak dla mnie dalej jest żałosnym bohaterem i nie warta w ogóle rekrutacji. Dobra, zrób wyrwę w murze.
No. <coughs> Tak chcesz to rozwiązać? Dobra, w sumie, czemu nie?
No tutaj, w tym murze.
Zrobimy jej, zrobimy jej kurde backdoora.
<laughs> Backdoor. A mówili.
O, wow, to trochę potrwa. Jest to może choć bramą.
No to ty tam napierdalaj dalej mury, a ja ten pójdę.
Bo ten. Nie ma to kurwa miesiące lata.
Ale po coś te enty masz, nie? Żeby napierdalały w mury.
Bramę też by... A wiesz co, w sobie chuj idę do ciebie. Dobra, to niech se napierdalają, bo co innego mają do roboty.
Builder wychodzi, chyba. A nie, dobra, został. Został w środeczku.
To ty idziesz na prawo, ja na lewo. Tak będzie szybciej.
Ale żeś rzucił tą włócznią.
O. To jest ryneczek.
No zajmuj, zajmuj.
Właśnie, po posterunku sobie pozajmuję.
No zajmuj, zajmuj. Dobra, nie mają builderów. Ale jeszcze jedno. Ale spoko idzie w moją stronę, to zaraz w pierdol obskoczy. Ty, Eowina, w sumie zajmij ten posterunek, jesteś bezużyteczny.
Jak tymczasem sobie radzą enty? Źle, to znaczy na chujowo. Ech.
To ja nawet mocy nie wziąłem.
Oj, mam już na światełko.
I starych?
Nie, nie, tych. Te, te z mocy wieczornej, nie?
A może zrobimy remake Powrotu Króla? Ktoś to jeszcze pamięta?
Dobra, po builderze. Eomer bardzo ładnie go tam piznął włócznią.
Nie wiem, czy słyszałeś.
No, remake Powrotu Króla. A to nie zostało już zrobione?
No. No robiliśmy, no dlatego remake.
No, remake.
No nie? W sensie gry.
A.
To miało być oblężenie?
Nie no, powiem, że dwa razy była na kanale.
Myśmy tu weszli jak do kibla, a nie? I nam chyba nawet niczego nie zniszczyli. Aha, jeszcze tutaj Ferbis się. Szturmem?
Właśnie fajnie było...
Masz tam łuczników coś?
Czekaj. Mam, mam Gandalfa.
Masz jeden, dobra.
I łuczników też. No to możemy.
To dawaj na pałę idziemy.
Możemy na pałę. No i...
A, dobra. Chyba, że, chyba, że tak. Chyba, że zrobią to o tak.
Co? Wycofa... Odwrócili się.
Mhm.
I Gondor jest cały nasz.
Nie, faktycznie. Znaczy wcześniej był cały nasz chyba. Czy nie? Nie no. Czemu nas nie poinformowali o tym, że już jest cały nasz? Co my z tego mamy?
Nie wiem. Szczerze mówiąc.
Zniżka przy werbowaniu bohaterów. O.
No, na, na tym etapie bardzo nam to będzie potrzebne.
To co? To co, Erlond?
No co, no to wszyscy, wszyscy zmierzają ku Minas Morgul.
No. Ogarniłem, ogarnąłem jednego Enta sobie przy okazji chyba, także...
No, e, Thranduil róż dupę.
Dobra, to...
I Haldi, Haldir to samo.
To jeszcze Glorfindel może na ten, do Ithilien.
No i są otoczeni, kurwa.
O, wiesz co, chyba, że zaczekamy jedną turę. Chociaż nie, bo...
Na, na co? Nie ma co czekać.
Chociaż nie, bo Thranduil jeszcze byśmy... Nie, bo byśmy musieli... Bo byśmy się wtedy wszystkim, wszystkich wszyscy wpierdolili naraz. <laughs> Ja dobra.
A.
Nie, bo i tak, nie, bo i tak byśmy musieli jeszcze jedną turę czekać na Eomera. Dobra, to jest tam Oleum.
No dobra, no jak nie wyjdzie, no to mamy jeszcze kilka armii, które im skroją dupska, nie?
Czy nie?
Ostatni save w tej sesji.
Nie, nie wiem, czy się opłaca, ale no cóż.
Ile ci... Znaczy w tym sezonie w zasadzie. No teraz to już na pewno ostatni, bo postanowili poczekać na wpierdol.
O, był sens. Właściwie za, wzięliśmy ich od, wzięliśmy ich ze wszystkich stron. To nie miało tak zabrzmieć. Tylko uwaga, bo tu Gothmog będzie. A to masz Aragorna, to chyba se poradzi.
Nie no, God z Gothmogiem to se raczej poradzi.
To co, ty budujesz fortecę, ja enty.
Dokładnie. No, to, tak jak, tak jak wtedy, ty stawiasz dwa enty, dwa wiece entów i ten. Dobra, możemy tak.
Znaczy, ja jeszcze gospodarkę muszę.
Ale masz trzech builderów, no to chyba ci starczy.
No, to, to się wyrobię.